Książę Harry mówi, że bardzo chciałby pojednania z rodziną królewską, ale po przegranej w kluczowej sprawie sądowej dotyczącej jego ochrony przyznaje, że jest zdruzgotany i niepewny, czy może bezpiecznie wrócić do Wielkiej Brytanii. W wywiadzie dla BBC książę Sussex stwierdził, że król Karol nie chce z nim rozmawiać z powodu tej sprawy bezpieczeństwa i dodał, że nie wie, ile czasu zostało jego ojcu. Książę Harry przegrał apelację w sprawie odebrania mu automatycznej ochrony podczas wizyt w Wielkiej Brytanii, zmiany wprowadzonej po tym, jak w 2020 roku zrezygnował z roli aktywnego członka rodziny królewskiej. Choć wciąż otrzymuje ochronę policyjną, jest ona teraz ograniczona i przyznawana indywidualnie. Po ogłoszeniu wyroku Harry stwierdził, że nie widzi świata, w którym przywiózłby z powrotem żonę i dzieci, nazywając decyzję sądu ustawką pod wpływem dworu królewskiego. Pałac Buckingham oświadczył, że sprawa była wielokrotnie badana przez sądy. Pomimo napięć rodzinnych Harry mówi, że przebaczył krewnym i chce zakończyć spory. Jednak upiera się, że spór o ochronę naraził jego rodzinę na niebezpieczeństwo. Wszyscy wiedzieli, że w 2020 roku narażają nas na ryzyko. Sąd orzekł, że rząd działał zgodnie z prawem, choć przyznał, że sprawa była złożona. Harry twierdzi, że rodzina królewska ingerowała i z dnia na dzień obniżyła jego poziom ochrony. Zapowiada, że nie będzie podejmować dalszych kroków prawnych, ale wezwie rząd Wielkiej Brytanii do przeglądu procedur ochrony. Na razie Harry przyznaje, że tęskni za krajem, ale obawia się, że nie będzie mógł bezpiecznie pokazać dzieciom ojczyzny.